Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z trasy czterdziestej pieszej Pielgrzymki Tarnowskiej kłania się nisko ksiądz Marcin Krępa, rzecznik prasowy pieszej Pielgrzymki Tarnowskiej i jednocześnie kierownik trasy. Miło mi, że znowu możemy się usłyszeć i zobaczyć i że znowu na pieszej Pielgrzymce Tarnowskiej jesteśmy obecni. Po roku przerwy, po roku nieobecności, po roku oczekiwania znowu jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy zawsze o tej porze roku, czyli na postoju w tym momencie w Biadolinach. Dotarliśmy na trzeci nasz postój razem z częścią A, a więc z grupami od pierwszej do grupy trzynastej z okolic Tarnowa, z okolic Wojnicza, z Bochni, z grupami z okolic, z okolic Dąbrowy Tarnowskiej, a także tych grup, które są wokół Dębicy. Rozpoczęliśmy dzień dzisiejszy wczesnym rankiem o godzinie szóstej trzydzieści mszą świętą na placu przy Bazylice Katedralnej w Tarnowie. Msza święta pod przewodnictwem naszego pasterza, księdza biskupa Andrzeja Jeża, biskupa tarnowskiego, który posyłał pielgrzymów na szlak. Dla nas to wyjątkowa pielgrzymka, czterdziesta, a więc to pielgrzymka, która już jest dorosła, okrzepnięta i po dwóch latach pandemii znowu jest na trasie. W tym momencie jesteśmy pod kościołem w Biadolinach. Za moimi plecami widać postój, który trwa. Będzie trwał on godzinę i z tego miejsca pielgrzymi zabierają chleb i herbatę na swoje noclegi, a te noclegi są już całkiem niedaleko, w okolicach Mokrzysk, gościnnych niezwykle, w okolicach Szczepanowa, w okolicach Brzeska. Grupy dzisiaj będą nocować, a jutro wczesnym rankiem będą kontynuować marsz w kierunku Sanktuarium Błogosławionej Karoliny w Zabawie i jeszcze dalej w kierunku innych miejsc, na które, które na nas czekają, a o których będę może więcej mówił w dniu jutrzejszym. Dostrzegamy wielką chęć pielgrzymowania. Dostrzegamy to, że pielgrzymi cieszą się i szczerze radują z tego powodu, że są znowu razem, że zadzierzgnięte przyjaźnie w roku ubiegłym są kontynuowane, że mogą się spotykać i mogą się odnajdywać. Cieszymy się z tego powodu, że wspólnota i radość i coś, co wyróżnia pielgrzymów, powoduje, że ta, ten jeden kościół, który wędruje, który odpoczywa, który razem modli się, rzeczywiście jest wielką i ogromną siłą. My mamy nadzieję, że w codziennych naszych relacjach i w codziennych naszych wejściach będziemy Państwu opowiadać o tym, co dzieje się na szlaku pielgrzymki. Dzisiaj może wspomnę O tym, co ksiądz biskup mówił na kazaniu, posyłając pielgrzymów o tym, aby się modlić za siebie nawzajem, aby prosić również Pana Boga o nowych świętych kapłanów, którzy dzieło pielgrzymki będą prowadzić i będą kontynuować. Więc te intencje nam dzisiaj przyświecają. Autorem rozważań na tegoroczną pielgrzymkę jest ksiądz biskup Artur Ważny, biskup pomocniczy diecezji tarnowskiej, a tajemnice, które będziemy poznawać i wokół których będzie osnuta nasza refleksja, to tajemnice Paschy, a więc tych wielkich tajemnic zbawienia dotyczących męki, śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. W kolejnych dniach będziemy kolejne elementy pasji Pana Jezusa starali się zgłębić, poznać, rozumieć i rozważyć. Myślę, że to na razie wystarczy ty- tytułem takiego wstępu, aby Państwa nie zanudzić na początku i nie zamęczyć. Mamy ogromną nadzieję, że przez te relacje pielgrzymka będzie jeszcze bliżej tych, którzy na razie nie mogą być na pielgrzymce fizycznie z nami, ale może dołączą w kolejnych dniach, a na pewno w sposób duchowy w pielgrzymce e, uczestniczą i z nami się łączą, za co z całego serca dziękujemy i nieśmiało i delikatnie prosimy o modlitwę za nas wszystkich.